A dojechaliśmy do bramek. Na Chorwacji są bramki na autostradach i trzeba pobrać bilecik, później się za nie płaci. Dojeżdżamy. O, nam od razu wyszedł, a tamci się męczyli i męczyli. Mam bilecik, o. A takie mamy widoki na Chorwacji. Też już zaczęły się od razu góry. Natalka tam z tyłu śpiewa.
Nie.
Śpiewa. Bo radia nie mamy, to Natalka śpiewa. Gdzie wjeżdżamy?
Ale ciemno.
Ale ciemno tu. Jedziemy przez tunel. I wyjeżdżamy. I tak co troszkę będą te tunele chyba. I kolejny mamy tunel. 1740 metrów, prawie 2 kilometry długości. Podjeżdżamy, dajemy bilecik i płacimy.
607.
Dyszka 6,70 żeśmy zapłacili za ten odcinek pierwszy.
Thank you, bye.
Dziękuję, bye. I lecimy dalej. 6,70. I już mamy tutaj zjazd. Kierujemy się teraz na Split. Rijeka. A jesteśmy teraz w tym miejscu. Schodzimy teraz na prawo i trzymamy się na Split Rijeka. Ciekawe, jakie korki na tych bramkach będą. Tutaj były zawsze bardzo duże. Staliśmy nieraz po godzinie. Mamy piątek rano, więc może nie będzie taki akurat duży ruch. W Zagrzebiu na bramkach nie było żadnego koreczka. Jesteśmy w tym miejscu 70 km już od Zagrzebia. Trzymamy się lewej strony w kierunku na Split, cały czas autostradką o numerze A1. Północna Chorwacja. Góry, zielono, ślicznie. Niedługo będzie Sveti Rok. Drugi najdłuższy tunel w Chorwacji. Z tej strony tunelu jeszcze lasy, zielono.
A zobaczycie, jak będzie z drugiej strony tunelu. Zaraz do niego dojedziemy. Pierwszy raz ten tunel żeśmy podjeżdżali, to deszcz padał, a wyjechaliśmy z drugiej strony i była piękna pogoda. Także ten tunel to jak dwa różne światy. Zbliżamy się do tunelu Sveti Rok. Będziemy teraz przejeżdżać pod tą górą. Z tej strony temperatura 25 stopni. Tunel ma dokładnie 5681 metrów, czyli prawie 6 kilometrów. No co, to chyba do zobaczenia za jakieś 3-4 minuty. Zobaczycie, jaki będzie tam krajobraz. Tam zaczyna się już klimat śródziemnomorski. Do zobaczenia. Już widać światełko.
No!
Wjeżdżamy do raju. Wow, ale walło po oczach. I takie mamy drzewa z tej strony. Łyse polany, można powiedzieć. I kamień. I pustynia prawie. Nie ma drzewek, tylko jakaś roślinność. Chyba nie kłamałem, że mówiłem, że będzie inny klimat. Inne widoki w ogóle. Zieleń zniknęła. I tam w dole już widać wodę. Z tamtej strony były wjazdy do tunelów zielone, a tutaj już wszystko beton.
To jest kamper.
Ale tutaj już te tunele całkiem inaczej wyglądają. Po 3 minutach jazdy spod tunelu mamy 30 stopni. Kto pierwszy zobaczy morze? Widać już, ale zatoka piękna. Ja cię kręcę. Nataleczka, woda! Twoja woda!
Będziemy teraz płacić za przejazd od Zagrzebia do Splitu. Zobaczymy, jaka kwota. Właśnie zjeżdżamy z autostrady na Split. Będziemy się kierować na Omiś. I ruszamy dalej. Zapłaciliśmy 24 euro od Zagrzebia do Splitu. Tym zjazdem zjechaliśmy z autostrady A1 na Split. A tam w dali już widać morze i miasto Split. I wyjeżdżamy już ze Splitu. Mijamy tutaj hotel Meridien. Palmy już nas witają. Jedziemy teraz do Duce Omiś. Przyjechaliśmy na dziko, bez żadnego bookingu. Będziemy zaraz szukać jakiejś kwatery. Ciekawe, jak szybko nam się uda i czy w ogóle nam się uda coś znaleźć, żebyśmy już się mogli przespać dzisiaj. Zobaczcie, jakie już tu widoczki mamy fajne. Wszystko tu po lewej i po prawej to do wynajęcia. Tutaj po prawej, no to w pierwszej linii brzegowej. Kawałeczek i już jest plaża i morze. To wszystko do wynajęcia. Jakie kwiaty piękne. Trzeba trochę tam się powspinać, żeby wejść. Ale tak to widoczki fajne. I tak sobie jedziemy tutaj cały czas wzdłuż morza. Omiś chyba to już jest ta góra i miasteczko widoczne. Także zaraz dojedziemy. 31 stopni. Ciepło, cieplutko. Tutaj już mijamy małe kempingi. Największy jest w Omisiu Galo.